Nie?
Ja otwarli ją, no.
No. Jak ostatnio jechałem, to jeszcze była zamknięta.
Ale też dużo ludzi jedzie tam starą drogą. Masę ludzi jedzie tym autami jeszcze tą starą drogą.
No wiesz, dużo też, kurde, jak tak, ja to musiałem zejść tu na starą, nie?
No, wiadomo, wiadomo.
<laughs> Ale no, niektórzy też tam mają dojazdy i nie każdy jeszcze dokładnie może wie, a dawno otwarli?
Mm. No, rok czasu już, co najmniej.
Otwarta ten kawałek?
No.
A to gdzieś dalej jeszcze jest zamknięta. Bo do końca nie jest otwarta, nie?
Tu jest do końca otwarto, aż do Lublińca. Nie, do Sierakowa, tak, do Sierakowa.
No, no.
Ona się w Sierakowie...
Bo tam do Olesna ona nie jest jeszcze otwarta. Bo tam się gdzieś zjeżdżało.
Nie, nie, tam... Teraz tam też robią, w Oleśnie właśnie też jest pozamykane, bo robią też tutaj od Świętej Anny też przejście potem znowu na Częstochowę, jakby pan uciekł, nie?
No. No, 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 no.
No to ten kawałek też jest tam zrobiony, zamknięty.
Ale tu musieli coś robić ostatnio, bo mówię, kurde, był zjazd tam i kurde, dopiero wjeżdżałem na tym rondzie, nie?
To na pewno robili, bo robią tam właśnie w tym Oleśnie.
<laughs> Aha, no.
I to było, bez to było zamknięte, bo pisało objazdy do Wielunia i tak dalej, nie?
O.
Tam nie szło przejechać.
Też mówię, kurde, że rok czasu, mówię, kurde. <laughs>